Dziękujemy panu Rafałowi Reinfussowi ze Stowarzyszenia Chorych na Boreliozę za podzielenie się z nami tymi informacjami. I teraz chcę zapytać, czy Państwo macie jakieś pytania do naszego prelegenta? Jeżeli tak, to proszę jasno, krótko to pytanie sformułować. Ja podejdę, a pana Rafała poprosimy, zgodził się na to, że będzie chciał spróbować odpowiedzieć.
Oczywiście.
No więc ja jestem w tym nieszczęśliwym położeniu, że 2 lata temu prawdopodobnie ugryzł mnie kleszcz, a po prostu tylko przez to, że rumień miałam, poszłam do dermatologa, żeby zobaczyć, co się dzieje. Okazało się, że to jest właśnie od kleszcza. Kleszcza oczywiście nie było widać. Pani doktor mówiła, że są no, ułamki milimetrów nawet, że może ukąsić. Jestem po kuracji antybiotykowej 6-tygodniowej. No i chodzę na badania kontrolne co pół roku, ale właśnie dzięki temu, że przyszłam na to spotkanie, dowiedziałam się bo tak zaczęły mnie boleć stawy, no to nie mam lat 20, więc to wiążę z wiekiem. Po prostu mam jeszcze inne, no, tak, związane z przewodem pokarmowym, tak czasowo. No i też przypuszczam, że już Alzheimer chyba się do mnie zbliża, bo czasami coś mówię i brakuje mi słów i nie mogę sobie czegoś przypomnieć, o czym doskonale wiem, że po prostu brakuje mi słów. Przypomina mi się to za parę godzin. Więc z tego, co pan tutaj mówił, to pewno rozwija mi się ta choroba, która niby już ma nie być w moim organizmie.
Czyli niby przeleczona, ale niedoleczona, tak? Czy pani ma w związku z tym konkretne jakieś pytanie?
No nie, właśnie miałam pytanie do pana, ponieważ pan doświadczony właśnie tą chorobą. Co ja mam dalej robić? Leczyć się, czy namawiać lekarza, żeby coś zrobił, bo w tej chwili
To ja przede wszystkim zrelatywizuję trochę to wytłumaczenie, które pani tutaj trochę podaje, bo ja słyszałem jako 30-latek, że 30 lat to już nie jest pierwsza młodość, pewne rzeczy mają prawo boleć, pamięć już może być nie ta, sprawność intelektualna tudzież, więc zalecam ostrożność w takim podchodzeniu do swoich, że tak powiem, predyspozycji i zdolności, bo z drugiej strony znam 80-latków, którzy są cały czas sprawni i biegają maratony i tak dalej. Więc zalecam ostrożność w takim pochopnym tłumaczeniu sobie czegoś, co zostało po chorobie.
Zalecam przede wszystkim pacjentom, którzy byli leczeni czy przeleczeni jakąkolwiek terapią, czułość na wszystko to, co następuje później pod kątem objawów, pod kątem złego samopoczucia, pod kątem wszystkiego tego, co się dzieje z tym organizmem. Lekarze, którzy zajmują się tematem wnikliwie, mówią, co zresztą nie jest żadną nowością, to samo potwierdzają biolodzy i badacze, że ta choroba niestety potrafi przetrwać w ciele człowieka, że nie są to przypadki rzadkie, że jest wyjątkowo predestynowana do takich sytuacji. I każdy z tych lekarzy z reguły uczula na to, że nawet w sytuacji kończymy o wiele dłuższe i bardziej agresywne leczenie, ale obserwujemy się, a przede wszystkim to mówię jako pacjent. Pacjent obserwuje siebie, prawda? Jak się czuje. Jeżeli coś mnie niepokoi, to rozpatruję tą sytuację pod kątem jednak takim, czy to leczenie było wystarczające, czy ono było na pewno skuteczne i czy to jest koniec tej historii, bo tutaj już niestety mamy doświadczenia wielu, wielu osób i oparte na wielu przypadkach, że często nie jest to tak łatwo. Więc na to uczulam każdego, kto był leczony.
To trzeba doleczyć antybiotykami, czy...
To znaczy każda sytuacja jest indywidualna.
Bo mnie jeszcze do zera nie zeszły tam. Ja miałam robione IMG i GG.
Problem w tym, że wyniki badań serologicznych nie są diagnostyczne tak wprost. To, że spadają miana przeciwciał, nie jest prostym wyznacznikiem tego, że choroba została zlikwidowana. To w zasadzie powie każdy lekarz, który się tym zajmuje, w oderwaniu od kontrowersji w temacie. Podstawowym wyznacznikiem dla lekarzy kierujących się szkołą ILAC, a ja na tej wiedzy się opieram i tej wiedzy ufam, jest ocena kliniczna. Przekładając to na język prosty, laicki, jest to ocena stanu objawów, stanu samopoczucia pacjenta w odniesieniu do tego, jak wyglądała choroba, jak wyglądało leczenie. To oczywiście zawsze będzie ocena bardzo indywidualna. Przebieg boreliozy w ogóle jest i chorób odkleszczowych jest szalenie indywidualnych. To jest kolejna specyfika tej choroby. Tutaj przypadki bardzo podobne, to znów mówią lekarze, przypadki teoretycznie bardzo podobne, bardzo podobnych osób, podobnie zakażonych, z podobną długością trwania choroby, potrafią być bardzo różne, jak chodzi o leczenie, o prognozowanie jego skutków, jak chodzi o ostateczny skutek. Jeden się leczy świetnie, drugi jest oporny w leczeniu i czasem nawet lekarz mówi, ja czasem nie wiem, dlaczego jest tak u jednego, a u drugiego to nie działa. Więc na pewno w takim indywidualnym przypadku to jest naprawdę indywidualna ocena nie tylko lekarza, bo na to zawsze uczulam pacjentów. To jest w wydaniu leczenia ponadstandardowego według szkoły ILAC. To jest ścisła współpraca lekarza i pacjenta.
Ponieważ lekarz widzi tylko tyle, ile przekaże mu pacjent. Jeżeli mówimy o obrazie objawów, jeżeli mówimy o samopoczuciu, o tym, jak te objawy zmieniały się w czasie, czy one się wycofały, czy one złagodniały, czy one nawracają, to musi wychwycić pacjent tak naprawdę. Lekarz tego nie zgadnie. Jeżeli jest jakikolwiek spór, jakikolwiek problem z dostępem do takiej fachowej opieki, no to polecam po prostu kontakt z naszym stowarzyszeniem. Jesteśmy w stanie podpowiedzieć, do kogo można by się udać, jeżeli jest problem w ogóle z dostępem do dalszej jakiejś diagnozy i dalszego sensownego podejścia.
Fajnie, no lekarz nie stwierdził, że nie mam przychodzić co pół roku i pyta, jak się czuję z tym, że ja nie kojarzyłam na przykład takich zaników jakiejś tam pamięci czy czegoś z tą chorobą.
No więc na to uczulam przede wszystkim właśnie na te wszystkie subtelności, które można przypisać wielu innym rzeczom, tylko że jeżeli wiemy, że w tle jest ciężka choroba zakaźna, która potrafi się przewlekać, która potrafi przetrwać, no to trzeba też mieć gdzieś w tyle głowy, że ona może być przyczyną szeregu takich zaburzeń. Nie musi, ale może.
Mamy drugie pytanie.
Ustawić skład patogenów w przypadku leczenia już tą terapią antybiotykową?
To znaczy, jak chodzi o diagnostykę nie tylko boreliozy, ale i tak zwanych koinfekcji, znowu kłania się ten paradygmat ILADS, na którym ja się cały czas będę opierał jako na tym, któremu ufam, jako pacjent i reprezentant pacjentów. Tam znów jest rozpoznanie kliniczne jako pierwsze, czyli patrzy się na obraz tych objawów, na to, co się z pacjentem dzieje. Są to oczywiście rzeczy trudne, bo szereg objawów będzie się pokrywać z samą borelią. Szereg objawów może być podobnych, niemniej są pewne dyskretne różnice, które doświadczonemu lekarzowi mogą podpowiedzieć ścieżkę, że tak powiem, poszukiwań. To często tak wygląda. Pewne specyficzne objawy kierunkują tą diagnostykę w jakąś stronę i wykonuje się często celowane jakieś badania pod kątem konkretnego patogenu, bo z obrazu klinicznego to wynika, że to może być aktualnie problem. Natomiast tutaj ja uczulam i też każdy z tych lekarzy zwykle uczula na to, że no możemy też mieć do czynienia z patogenami, których dziś nie znamy, prawda? I które nie wyjdą nam w testach na przykład.
Drugie pytanie, czy można mieć jakby boreliozę od 20 lat i ponownie mieć rumień i ponownie boreliozę? Jak to wygląda?
Rumień owszem można mieć. Historia rumieni wtórnych jest dosyć dobrze poznana i one potrafią się pojawiać gdzieś tam w dalszej części, nawet po wielu latach od początku choroby. Czy można mieć, bo No oczywiście to są sytuacje częste. To nie wspomniałem chyba podczas wykładu, borelioza nie daje odporności w żaden sposób, czyli przechorowanie nie daje nam żadnej immunizacji, wręcz wydaje się być przeciwnie. Ludzie, którzy mają historię boreliozy w życiu, reagują ciężej na ukąszenia i na patogeny odkleszczowe, są jakby bardziej narażeni pod tym kątem.
Wspominał Pan, że mogą występować dolegliwości bólowe stawów, mięśni, kołatania serca. Moje pytanie jest, czy one są jakoś takie niespecyficzne, znaczy nie potrafimy wytłumaczyć, dlaczego nas coś boli, czy też faktycznie borelioza lub jej koinfekcje powodują na przykład jakieś uszkodzenia w stawach, w mięśniach, w sercu?
Borelioza i koinfekcje potrafią doprowadzić do ciężkich uszkodzeń w tkankach i w narządach, tylko te, tak przekładając to, że tak powiem, mechanicznie na diagnostykę, na sytuację, nie wiem, lekarza czy diagnosty, to w tych sytuacjach per saldo sytuacja będzie łatwiejsza, prawda? Jak już dochodzi do ciężkich bardzo zaburzeń, to one są obiektywnie wykrywalne i zwykle też robi się bardziej wnikliwe badania, bo widać już, że coś pacjentowi grozi, prawda? No więc to są czasem sytuacje łatwiejsze i sytuacje, kiedy lekarz też bardzo różnych specjalności czasem, nie mając uchwytnej przyczyny, a widząc bardzo ciężkie zaburzenie, bardzo często wpada już w dzisiejszych czasach na trop, a czy ktoś tam badał dobrze boreliozę? Ważne tylko, żeby nie wpadł w ten kiepski paradygmat diagnostyczny, że jak ktoś tam wykonał test ELISA, to znaczy, że wykluczył boreliozę, czasem wręcz zapisał to w karcie borelioza wykluczona, więc ja nie szukam, bo już szukano, prawda? To jest często fatalna ślepa uliczka w przypadku tego chorego. Ale coraz częściej z postępem wiedzy medycznej, z postępem świadomości w środowisku medycznym zdarza się tak, że ten kardiolog, ten endokrynolog, ten okulista, ten ortopeda, ten fizjoterapeuta mówi, ale chwila, no, skoro nie ma przyczyny czegoś tak ciężkiego, to szukajmy tej boreliozy, bo ona często to daje. Natomiast problem jest w tych bardziej subtelnych zaburzeniach, no bo one rzeczywiście jeszcze nie grożą życiu i zdrowiu, przynajmniej w ocenie lekarza. Ocena pacjenta tutaj czasem jest inna zupełnie. Nie są wychwytywalne obiektywnym żadnym badaniem, wobec czego no lekarz, pierwsze pytanie lekarza, pierwsza myśl w głowie może być taka, no, czy one faktycznie występują. Może pacjent je sobie uroił. A może pacjent przesadza na przykład. I to są częste właśnie ścieżki błędów pod tym kątem. I tutaj znowu kłania się świadomość lekarza. Coraz więcej lekarzy ma tą świadomość, coraz więcej lekarzy jest czułych, bo na przykład spotkało się to z kilkoma takimi sytuacjami i potwierdziło w tej sytuacji boreliozę.
Kwestia świadomości i kwestia spotkania się z takimi przypadkami.
Następne pytanie.
Ja właśnie chciałam się zapytać, bo od 4 lat właśnie jestem w takim zawieszeniu, czy to jest SM, czy borelioza. Mam szereg różnych objawów, które pasują do jednej i drugiej choroby. Testy właśnie wszystkie są ujemne, a jeśli chodzi o SM, to nie mam żadnego takiego konkretnego rzutu. I chciałam się zapytać, czy jest jakieś takie rozgraniczenie, że mogłabym na przykład się zorientować, czy to jest ta choroba, czy ta.
Rozgraniczenie jest bardzo trudne. Tutaj się posiłkuję wiedzą neurologów, którzy zajmują się boreliozą. Na szczęście mamy już takich w Polsce, którzy mówią, że te dwie choroby potrafią być przynajmniej w wielu przypadkach i na pewnym etapie dokładnie takie same co do obrazu klinicznego. W sytuacji takiej, kiedy nie mamy jednego dobrego badania laboratoryjnego, które byłoby w stanie wykluczyć nam boreliozę, to ja, podobnie jak ci lekarze, zawsze uczulam w sytuacji współistnienia podejrzenia choroby zakaźnej i choroby autoimmunologicznej. Dla każdego lekarza w dzisiejszych czasach jest oczywiste i ewidentne, że choroba zakaźna ma pierwszeństwo w tym pytaniu. Trzeba szukać. Polecam kontakt z neurologiem, który dobrze zna się na boreliozie i potrafi ją leczyć. Często jest tak, że trzeba po subtelnych przesłankach rozróżnić, bo oczywiście jest też możliwe to, że jedna i druga choroba występują wspólnie. Tylko wtedy kwestia rozsądzenia, która z nich gra większą rolę w tym obrazie, który się u pacjenta obserwuje. Więc wyczucie lekarza jest tu kluczowe i często jest tak, że po prostu szuka się celowo boreliozy, bardzo często niestety się ją znajduje. Jedno badanie, które jest dostępne w Polsce, jest dostępne normalnie, komercyjnie i nie jest szczególnie drogie, to jest wykonanie testu Western Blot po rozbiciu krążących kompleksów immunologicznych, które jakby przeskakuje jeden problem diagnostyki serologicznej, kompleksemię immunologiczną. Jest to wykonywane już w Polsce w sytuacjach spornych diagnostycznie. Wnikliwi lekarze to stosują i stosują czasem ze spektakularnym wynikiem, w sensie potwierdzają istnienie tej infekcji. Jeżeli potwierdzi się lub jeżeli podejrzewa się z dużym prawdopodobieństwem boreliozę, często jest też tak, że pacjenta trzeba przeleczyć przez jakiś krótki okres czasu i zobaczyć, co się będzie działo. I często jest tak, że pacjent, który nie miał potwierdzenia serologicznego, reaguje dobrze na leczenie antybakteryjne i w związku z tym także również badania serologiczne potrafią wyjść dodatnie po krótkim okresie takiego leczenia. Na to bardzo uczulam, bo w tej chwili jest bardzo duża stosunkowo grupa pacjentów ze stwardnieniem rozsianym i podkrewnymi schorzeniami autoimmunologicznymi, którzy dowiadują się nierzadko po latach, że mają też boreliozę. Co do konkretnych laboratoriów, to w razie wątpliwości polecałbym znowu maila do nas, bo ja nawet sam nie pamiętam w tej chwili, gdzie akurat w Poznaniu można to zrobić.
Ewentualnie jakiś lekarz właśnie dobry w Poznaniu?
Tudzież w takim przypadku polecam kontakt z nami, jesteśmy w stanie do kogoś pokierować.
Mamy następne pytanie, proszę.
Mam pytanie, czy jeżeli już dojdzie do tej wieloukładowej postaci choroby, która trwała jakiś czas i zostanie podjęte leczenie, to czy pacjent zastosował dietę, zdrowo się odżywiał, spał i tak dalej, czy można mówić w którymś momencie o wyleczeniu, czy to jest po prostu uśpienie tej choroby i można się obawiać, że po jakimś czasie przy osłabieniu organizmu, przy innej chorobie, to może się znowu odezwać?
Na pewno trzeba uważać na wszystkie takie rzeczy. Ja tutaj zwykle, to jest jedno z najczęstszych pytań, jakie zadają pacjenci przy tego typu okazjach i pytanie bardzo trudne, bo szalenie indywidualne. Ja się posługuję swoim przypadkiem, ponieważ od 4 ponad lat, blisko już 5, jestem po skutecznym leczeniu, jestem bez żadnych dalszych interwencji antybakteryjnych, bez nawrotów choroby, więc tak, wyleczenie jest możliwe, tylko tu od razu uczulam przy odpowiednim leczeniu trwającym przez odpowiedni okres czasu i prowadzonym właściwie. Natomiast oczywiście dalej uważam na siebie. Oczywiście mój styl życia, staram się przynajmniej, żeby był sensowny i nie obciążający tego organizmu, bo biorę pod uwagę to, że nie wnikając już w specyfikę mikrobiologiczną, czy tam pozostały resztki bakterii, czy nie, prawdopodobnie coś pozostało, tylko kwestia jest tego, żeby mój organizm był teraz na tyle sprawny, żeby ze wszystkim sobie radził na bieżąco, również z nowym zakażeniem, czy odkleszczowym, czy każdym innym. Więc ja cały czas dbam o siebie, cały czas jestem na sensownej diecie, cały czas dbam o to, żeby mój tryb życia nie predestynował mnie do choroby tej czy jakiejkolwiek innej.
I właśnie dlatego myślę, że musimy zadbać o pana, <laughs> bo już wystarczająco pan teraz stał i wierzymy, że też po podróży <laughs> pora dać panu odpocząć. Jeszcze raz dziękujemy panu Rafałowi Reinfussowi za wykład, za przybycie do Poznania i za zostawienie tutaj u nas tych informacji.
Dziękuję.